Sponsorem programu jest autoryzowany salon cyfrowego Polsatu i sieci Plus, mieszczący się w Wadowicach przy ulicy Lwowskiej trzydzieści cztery. Zapraszamy.
Witam w kolejnym odcinku serii Gotuj z. Dzisiaj gotujemy w restauracji Piwnica Rycerska w Kętach z szefem kuchni Rafałem. Cześć Rafał.
Cześć.
Co będziemy dzisiaj gotować?
Żelistopad, gęsina. Przygotujemy konfitowane udko z gęsi.
Mhm.
Podamy je z czerwoną kapustą duszoną w czerwonym winie, sos czarnej porzeczki i kluski.
Co to znaczy konfitowane?
Długo robione w niskiej temperaturze w gęsim tłuszczu.
Mhm. Okej. No więc od, od czego zaczniemy?
Zaczniemy od udka z gęsi. Jakbyś mógł odwrócić, przyprawić solą, pieprzem.
Mhm. Okej. Pieprz.
Grubo. Dobrze trzeba przyprawić i odstawić takie udko yy, najlepiej na całą noc, żeby fajnie smaki przeszły. Przegryzło się.
Mhm.
Ja pokroję warzywa trochę włoszczyzny. Seler, pietruszkę, marchewkę. Damy do tego tymianek, rozmaryn, ząbek czosnku.
No dobrze chyba tym kręcę, nie?
Oczywiście, dobrze, no. Tylko szybciej.
Co się tak śmieją ze mnie?
<laughs> Można soli.
Uff, nareszcie. Soli też grubo, tak?
Też grubo, z jednej, z drugiej strony.
A, z jednej i z drugiej strony, okej, dobra.
Oczywiście, no skórka chrupiąca, jak jest, to jest dobra, jak jest przyprawiona. Ja to już pokroiłem naszą włoszczyznę. Damy do tego rozmaryn, tymianek, listek. Tutaj mamy jeszcze majeranek. Od strony mięsa przyprawimy jeszcze mięsko majerankiem.
Coś to słabo leci chyba.
Już się skończyło.
Mm, zapach majeranku.
I odstawiamy na dwanaście godzin. Szybkość telewizji. My już mamy odstawione. Zalewamy wszystko gęsim tłuszczem. Wcześniej, tak, wcześniej roztopiony smalczyk z gęsi.
Gęsim tłuszczem, to znaczy z... Mhm, mhm.
Tak przygotowane udko z gęsi możemy trzymać do miesiąca spokojnie w tym gęsim tłuszczu. Tak przygotowane udka odstawiamy, dajemy do pieca sto dwadzieścia stopni, trzy cztery godziny pieczenia.
Mhm.
Więc odstawiamy do pieca.
I...
<clears throat> Mamy czas, żeby przygotować nasze dodatki. Ja wezmę, zajmę się kapustą. A do Ciebie miałbym prośbę. Tu mamy już przygotowane y, ciasto na kluski.
Mhm.
Jakbyś wykulał trochę klusek.
Dobrze, nie ma problemu. Mówimy o kluskach śląskich oczywiście, tak?
Tak, oczywiście.
Takich z dziurką.
Takich z dziurką. Ja w naszym rondelku wezmę i przygotuję kapustę. Mogę Cię prosić, żebyś mi nabrał trochę gęsiego tłuszczyku?
Oczywiście.
Na gęsim tłuszczu przesmażymy sobie, zrumienimy cebulkę.
Ile tak? Cztery łyżki? Trzy.
Cztery łyżki wystarczą.
Trzy. Cztery.
Dorzucimy do tego jeden listek laurowy, trzy ziela angielskie.
Rafał, może przypomnisz widzom, jak y, przygotować ciasto na kluski śląskie?
<clears throat> Oczywiście ziemniaki gotujemy, przepuszczamy jeszcze ciepłe przez praskę. Dajemy jedną czwartą y, objętości y, ciasta y, mąki ziemniaczanej, jajko i wyrabiamy gładkie, elastyczne ciasto.
Mhm.
Najlepsze są ziemniaki, y, jak nie są tak rozgotowane, tak? Żeby, bo później jest taka ciapa, woda, trzeba dużo mąki dosypać.
Mhm.
Dobrze by było, żeby były te ziemniaczki odparowane. Ja dorzucam już tutaj kapustę. Chwilę kapustę naszą dusimy i podlejemy ją czerwonym winem. Gdyby powiedział, szkoda wina do kapusty, no nie? I zużyjemy też wino do sosu. Dzisiaj nie będziemy pić, całe wino w kuchni.
A co, co to jest za wino w ogóle? To jest takie wytrawne wino?
Czer- czerwone, wytrawne wino.
Czerwone wytrawne wino.
Yy, jakbym Cię mógł prosić o pokrojenie yy, jabłka.
Mhm.
Dorzucimy jabłko. To jest odmiana szara reneta. Jest kwaskowe.
To musi być koniecznie reneta?
Yy, nie może być, ale jest yy, lepsza według mnie. Jakieś twarde jabłko, żeby nie były takie jabłka deserowe.
Aha. Mam je obłupić ze skórki, czy całe?
Nie. Tak, całe.
W kostkę?
Na pół, na pół i w kostkę, tak. Na pół gniazda nasienne wyciągniemy.
Aha, że w sensie tak.
Że w sensie tak, możesz się uciąć. Możesz przekroić na cztery.
<laughs>
Apteczki nie mamy tu jeszcze.
Można powiedzieć.
Zwróć uwagę, kapusta nie jest całkowicie przykryta winem.
Mhm.
Ona, bo później traci kolor, ona się spokojnie dusi. Zaraz ją jeszcze podlejemy wodą. Spokojnie mogą mieć to dzieci, tak? Alkohol wyparuje, zostanie tylko posmak, smaczek wina, więc nie będziemy mieli nic.
Mhm. Czyli, czyli zero alkoholu.
Nie, tak samo jak w zero alkohol, tak samo jak w sosie będziemy mieli. Alkohol podpalimy, alkohol się wypali. No proszę, no widzę, że to już z odcinka na odcinek coraz lepszy wychodzi kroje, nie?
<laughs> A dzięki.
W domu są też jakieś ćwiczenia?
Nie, nie, w domu akurat nie ćwiczę, bo nie ma czasu na krojenie.
No, no tak, no jak się jeździ dzień w dzień po restauracji, jak je się w restauracji, szefami kuchni, no to super, no.
Tak jest, no takie życie.
Ja w domu też nie, bo nie mam czasu. <laughs>
Nie narzekam, jednym słowem mówiąc. No ten nóż jest bardzo ciężki. Jakie, jakie ty w ogóle noże stosujesz? Czy nóż w kuchni powinien być właśnie taki bardzo ostry, czy powinien być ciężki, czy...
No oczywiście, że bardzo ostry, ponieważ y, mniej siły dajemy w to, tak?
Mhm.
Lekko nóż nam chodzi, wtedy po desek mamy tępy nóż, no to trzeba dać więcej siły i wtedy na pewno się przytniemy.
Mhm.
Ale źle paluszki trzymasz, na pewno się podniesz.
To jak, że bliżej ostrza?
I tak zgięte.
Aha, żeby nie...
Dokładnie, tak.
O, widzisz.
Wtedy jak nóż nam idzie po obu, y, tutaj, po tych kosteczkach, mamy pewność, że się nie...
Widzisz, pochwaliłeś mnie i od razu mi gorzej poszło, no.
No tak to jest. Im bardziej się człowiek stara, czasami nie wychodzi. <laughs>
To prawda.
Kluski mamy już zrobione. Dokończymy kapustę, zaczniemy sosik.
Mhm. A czyli to jest takie danie, które się stosunkowo długo przygotowywuje, tak? Tutaj mówiłeś trzy cztery godziny.
Tak, ale w międzyczasie możemy coś robić.
Mhm.
No, inne dania też, każdą pieczeń, co przygotowujemy w domu, jest długo, tak? Więc yy, to jest chwila, moment, widziałeś, przygotowanie, doprawienie tylko udka.
Mhm.
Odstawiamy do piekarnika, w tym czasie możemy robić coś innego. No, na wykwintny obiad w domu myślę, że przygotowanie trzech godzin to to nie jest dużo.
No nie jest dużo.
Nie jedna osoba weźmie i dłużej siedzi w kuchni i przygotowuje coś. My mamy wtedy czas, żeby przygotować kluski, żeby przygotować kapustę albo posprzątać dom przed gośćmi.
No tak.
Próbujemy naszą kapustę.
Bo jeżeli mówimy o gęsiach, to z gęsi jest foie gras, tak?
Tak.
Lubisz foie gras?
Lubię. Je...
Jak to, jak to jest z tym foie gras? To się wyciąga z żywej gęsi jeszcze?
Yy, tak, rozcinają gęś tutaj, wyciągają całą tą wątróbkę. No jest to tłuste, tak? Jest to bardzo tłuste.
Mhm.
Yy, tłusta wątróbka, kacze są tak samo. Ktoś lubi, ktoś nie lubi. Jedno co jest pewne, jest to naprawdę drogie. Ja bym Cię mógł prosić o sól i pieprz. Doprawimy teraz kapustkę.
Nie muszę kręcić.
Zakwasimy trochę octem. Ja tu akurat mam ocet jabłkowy. Teraz zrobimy szybki sosik.
To dobrze.
Widzisz, wino całe wzięło, odparowało nam.
Mhm.
Ocet żeśmy dali, żeby fajny kolor przywrócić kapuście. Musimy szybko kończyć, bo próbuj.
Opera, operator choruje.
Nasz operator już słabnie. <laughs> Już jest głodny, nie umie się doczekać. Jest fajna, chrupiąca.
Mhm.
Nie lubię rozgotowanych warzyw rzeczy. Ja dlatego lubię takie, żeby było yy, lekki opór stawiało pod zębami. To odstawimy naszą kapustę. Zajmiemy się teraz winem, yy, sosem.
Mhm.
Mamy czarne porzeczki. Jak ktoś ma domową konfiturę z czarnych porzeczek, jak najbardziej tak samo przetwory. My mamy akurat tutaj mrożoną. Dajemy troszkę miodu.
Jaki to musi być miód? Gryczany? Spadziowy?
Nie, spadziowy. Gryczany jest mocny, intensywny.
Mhm.
Więc nie każdy lubi, ale jak ktoś lubi bardzo, to mówię, w kuchni trzeba eksperymentować i czasami coś robimy, stwierdzamy, że nam to nie wyjdzie, a jednak to wyszło.
Mhm.
Podlewamy resztą winka. Ja tak u mnie sosy przygotowuję.
Ja myślałem, że zapałki do indukcji przygotowałeś, a tutaj się okazuje, że jednak nie.
Przygotowałem do indukcji, oczywiście.
O.
Spalimy cały nasz alkohol, zostanie tylko posmak yy, wina, cały ten aromat, buket.
Mhm.
Wrócimy trochę tymianku.
Efekty specjalne.
Wino się...
Normalnie by się taki alkohol nie zapalił, tak? Ale teraz te opary y, zadziałały.
Yy, tak, jak się podgrzeje, odpali.
Mhm.
Każdy sos, co przygotowuję, wypalam alkohol. Nie chcę, żeby gość, co przyjdzie do mnie, coś zje. Zjadł, zasmakuje mu sos, wyjechał, a obok będzie ktoś stał i dmuchanko. Po co? Nam zależy tylko na aromacie wina. Nasz sosik zagęszczamy zimnym masłem. Też coś nowego, zagęszczenie masłem.
Mhm. Tak, też, też pierwszy raz słyszę. Bo zazwyczaj to, to raczej chyba śmietana, tak?
Tak, śmietanę, mąkę, ale po co no? Ja uważam, że gęsina jest to wykwintne danie, tak?
Mhm.
Sosik też czerwonego wina zabijać mąką, innymi rzeczami nie wypada. Dobre masło, które zobacz, ładnie nam sosik zagęści.
A to jest, a to jest, to jest prawda, żeby tłuszcze mieszać tylko, yy, że tak powiem, yy, skąd pochodzą? Czyli roślinne z roślinnymi, zwierzęce ze zwierzęcymi, tak?
Tak. Tak. No gdzie jest tak? No my smażymy akurat schabowego na smalcu, tak?
Mhm.
Jest całkiem inny niż smażone na olej.
Na oleju roślinnym, tak.
W międzyczasie przygotujemy kluski. Wodę oczywiście posolimy.
Kluski wrzucamy już do gotującej się wody, tak?
Tak.
No, ja wszystko wiem, także spokojnie.
<laughs> To w takim razie ty gotujesz kluski, a ja uciekam do kuchni, wyciągam po trzech godzinach naszą gęsinkę.
Okej. Okej. Okej, super. Tak zrobimy. Czyli ja zostaję sam. I poprowadzę samotnie teraz program kulinarny Gotuj z w Piwnicy Rycerskiej. No więc tak, te, dzisiaj przygotujemy tradycyjne kluski śląskie. Śląskie zapewne dlatego, że pochodzą ze Śląska, <laughs> ale nie wiem, czy, nie wiem, czy faktycznie stąd jest ta nazwa. Mamy tutaj wcześniej, uprzednio, nie wiem, zagotowaną wodę, która teraz nam się wyłączyła. Więc nie wiem dlaczego, ale spróbuję ją włączyć. Nie działa. Gdzie to jest? Czemu to nie działa w ogóle? Coś tu jest nie tak z kablem? Rafał zostawił mnie tylko na dziesięć sekund samego, już zepsułem indukcję, ale yy, działa. Yy, okazuje się, że faktycznie trzeba było ją podpalić zapałkami. Yy, zawsze zastanawiało mnie dlaczego, znaczy jak byłem oczywiście młodszy, yy, nie tak mądry jak teraz, dlaczego się robi tutaj tą dziurkę? Ale to chyba przez to, że na sos i tak dalej. No. Wrzucamy teraz kluski śląskie do gotującej się wody.
Wrzucamy je tak, żeby woda nie przestała wrzeć. Zawsze, zawsze tak piszą w przepisach, ale to jest no prawda, yy, ponieważ zawsze wrzucam wszystkie od razu, woda przestaje wrzeć, później i tak się zagotują, także spokojnie można to zrobić. <laughs> pięć minut, Rafał, ile gotuję te kluski?
Jestem już.
Jesteś już? O.
Yy, wypłyną z dwie trzy minutki, zależy od wielkości kluski. dwie trzy minutki będą dobre. Słyszałem, że już coś popsułeś, jak mnie nie było.
No, czyli tak jak mówiłem. Yy, tak, nie wiedziałem, że tą indukcję się rozpala ogniem.
Proszę zobaczyć, nasze udka zostały wyciągnięte po trzech godzinach z tłuszczu, odsączone i wrzucone do piekarnika na y, blaszkę dwieście stopni, siedem minut, tak żeby się wzięły i trochę zrumieniły.
Mhm.
Spójrz, jakie jest delikatne mięso. Nie jest wcale tłuste. Odwrócimy, może. Zobacz. Mięsko trzeba delikatnie wyciągać, bo naprawdę roz, y, jest tak miękkie, rozpływa się, jest skóra, jest, rozpływa się w ustach i wcale nie jest tłuste.
Jest, jest kruche, tak? Mhm.
Tłuszcz, co był pod skórą gęsi, się wytopił i jest, jest ładna skórka, zobacz, bez tłuszczu, chrupiąca.
No widać, widać, że tutaj jest takie troszeczkę jakby... Mhm.
Mam dwa talerze. Ja przygotowuję danie dla ciebie.
Świetnie.
Ty przygotowujesz danie dla mnie.
A to już gorzej.
<laughs>
Okej.
Spróbujemy jeszcze kapustkę naszą. Nie dosypywałeś tam czasem nic?
Nic. Nic, absolutnie.
Ja bym ją jeszcze doprawił. Damy troszkę miodu. Żeśmy miód dali do sosiku. Jak najbardziej możemy osłodzić kapustkę miodem.
Mhm.
Myślę, że będzie dobre. Na środek wrzucimy kapustę, proszę.
Okej.
Nakładaj ty.
Później to pokażemy, rozumiem.
Ratujmy kluski!
A, ratujmy kluski, okej. Ratujmy kluski. To zabrzmiało jak jakaś kampania społeczna.
Słyszę, że zastanawiałeś się, po co jest dziurka w kluskach.
Tak, tak, zastanawiałem się kiedyś. Hmm.
I teoria?
Wiesz co, na początku myślałem, że to ma coś, coś w związku z filmem American Pie, ale okazuje się, że jednak <laughs> okazuje się, że jednak chodziło o sos, więc
<laughs> To nie szarlotka. <laughs> Dokładnie.
pięknie to wygląda. Cudownie.
Moja propozycja dla ciebie, widzę, że ja u ciebie mam dwie kluski i kapustę.
W sumie to teraz dziwnie wygląda, więc może ja to...
<laughs> Bardzo dziwnie.
Jakby to było na, dla Patrycji, bym <laughs> zrozumiała.
Przykryjmy to tą y, gąską. Teraz wygląda dużo... A, i jeszcze sos oczywiście. Sos. O sosie nie zapominajmy. A ja to chcę też tak polać tak fajnie, jak ty miałeś tak cyk. O tak, pyk. A, aha, tego miałem nie polewać.
Nie, no jak najbardziej mięsko może być polane, oczywiście.
Tak?
Cóż mógłbym artyście powiedzieć?
Za chwilę.
Taka wizja.
Dobrze, że nie mam fartucha, bo pewnie musiałbym go oddać. No więc tak wyglądają nasze propozycje. Ja jednak mimo wszystko polecam tą, <laughs> tą kompozycję wspaniałą.
Ułożenie, dodatki już według gustu, według smaku.
Tak.
To jest nasza propozycja. Smacznego.
Dziękuję bardzo i wzajemnie.
Dziękuję.
Zapraszamy już za tydzień do kolejnego odcinka Gotuj z, a także do Piwnicy Rycerskiej na ostatnie dni festiwalu, tak, festiwalu Gęsie. Wszystkie posiłki przygotuje szef kuchni Rafał. Zapraszamy.
Zapraszamy. A my gęsiego idziemy do stolika.
Tak, a my gęsiego idziemy do stolika skosztować.